Ja też dzisiaj od czwartej. No dobra, no, no to
Miałam nagrać vloga z urodzin, a już jest drugi dzień po urodzinach, ale miałam tak fajną imprezę, że <clears throat> było mi głupio w ogóle skupiać się na nagrywaniu, także um, no, dzisiaj jestem pierwszy raz sobie na giełdzie i w życiu nie byłam na takiej giełdzie, tutaj jest już, widzę wszystko, są meble, są czajniki, ciuchy, także może mi się uda fajne lalki jakieś znaleźć, mam nadzieję. W każdym razie, no to tak, to my się dzisiaj tutaj wystawiamy z jakimiś swoimi rzeczami i będę szukała lalek. Także no, zabiorę was ze sobą.
Mama, ja mam takiego kucyka, popatrz.
Ten dwadzieścia osiem złotych.
Trochę cię przeciągnąłem.
Ale
Jedne stoły są.
Jestem w domu i oczywiście widzicie uszy Zdzichy. Zdzicha siedzi mi na kolanie. No, korzystam z resztki dziennego światła. Byłam dzisiaj na tej giełdzie po raz pierwszy, tak w ogóle. Nie Zdzisia, zostaw. Zdzicha jest cudowna, prawda? Ale bardzo jest ciekawa, co ja tutaj mam. W każdym razie, byłam na giełdzie po raz pierwszy, więc no trochę się nieswojo czułam z nagrywaniem, ponieważ też nie wiedziałam, jak ci ludzie zareagują, że nagrywam towary po prostu i było, było dosyć dużo ludzi. A poza tym, jeżeli mam być szczera, to spodziewałam się, że będzie więcej stoisk z jakimiś zabawkami starymi, czy wiecie, po prostu, że będzie więcej rzeczy do oglądania. I tak naprawdę to, to co widzieliście, czyli tak naprawdę um, jakieś tam jedzenia, czajniki, meble, e, ciuchy jakieś takie typowo bazarowe, um, no takie właśnie rzeczy. W tym jeszcze my się właśnie wystawialiśmy z rzeczami elektrycznymi, także tam było mydło, powidło, jakieś podróbki perfum. Um, no spodziewałam się, że będą jakieś lalki. Um, I co wam powiem, że były lalki, ale to były podróbki, nie wiem czy z AliExpress, czy nie wiem skąd, ale to były podróbki laleczek LOL i były one bardzo drogie, bo na przykład dziesięć lub dwadzieścia złotych tańsze niż oryginalne, a jakościowo ja nigdy nie miałam w ręku oryginalnej laleczki, ale widziałam i to mi starczy. Tak samo nie miałam dzisiaj w ręku, ale też widziałam te podrabiane. Te podrabiane wyglądały jak najcieńszy plastik, najcieńsza warstwa po prostu jakiejś farby. Masakra. Masakra. W każdym razie um, <clears throat> byłam totalnie zrezygnowana, jeżeli chodzi o ten wypad. I jak się już mieliśmy zwijać, ostatnie pół godziny staliśmy, to zdecydowałam, że przejdę się jeszcze um, po całym terenie i podeszłam do jednego stoiska z pluszakami, które było trochę jakby w oddali i zdecydowałam, że okej, podejdę sobie i dobrze, bo tam było trochę lalek. E, oczywiście jeszcze wcześniej, jak już tak powoli, powoli chodziłam sobie i oglądałam wszystko, czego nie nagrałam, bo um, telefon padł mi z zimna, um, to <clears throat> odkryłam, że były tam poszczególne um, jakieś pojedyncze lalki, jakieś pojedyncze zestawy zabawek, ale szczerze, no ja lubię na przykład sobie kupić coś używanego i potem to odrestaurować i um, lubię lalki sobie ubrać w ciuszki, które mam w domu, albo je po prostu przemyć, rozczesać włosy i tak dalej, i tak dalej, ale to były um, Te rzeczy były w takim stanie, że się po prostu ich brzydziłam. E, więc no straszna lipa. I podeszłam do ostatniego stoiska, do którego e, w ogóle w ciągu dnia e, podeszłam i tam się już pan zwijał. I no cóż, udało mi się znaleźć, słuchajcie, mm, dwie rzeczy. Było oczywiście ich więcej, ale e, nie zdecydowałam się. W każdym razie pierwsza lalka, która wpadła mi w ręce, jedyna tak naprawdę na tym stanowisku, na tym stoisku duża, ma bardzo ładne włosy. <laughs> Teraz są oczywiście w strasznym stanie, ja je trochę z, zmechaciłam teraz przy podróży. Trzeba jej na pewno troszkę buźkę przemyć, bo jest trochę zakurzona. Ubranko oczywiście też wypiorę, ale ma tak, ma butki, komplet y, butów, y, które są y, ładne, czyste. Ma skarpetki, ma bieliznę, y, jakby jest cała kompletna, ma po prostu dłonie, stopy, wszystkie te części porcelanowe są. Porcelanowa jest tak dotąd, dalej jest już materiał. <clears throat> Włosy ma naprawdę fajnej jakości. Są bardzo fajne, miłe, takie kręcone. Trzeba je troszkę, jak widać, odświeżyć. Um, buzię ma dosyć ciekawą, tak przynajmniej uważam. Nie jest ona tak symetryczna idealnie. Co jest na plus w moim odczuciu, bo nie jest tak po prostu ładna. To będzie moja trzecia lalka porcelanowa w kolekcji tutaj. Rzadko kupuję porcelanowe lalki, bo zawsze one muszą mieć jakąś, nie wiem, historię za sobą, powiedzmy. Pierwszą dostałam od Adama, jak byliśmy razem w Pradze czeskiej i to było mega, mega, mega słodkie, bo o, najbardziej romantyczna rzecz ever. Nie mogłam jej niestety nagrać, bo się pani w sklepie oburzyła, ale to już chyba mówiłam, była wielka mm, ściana pełna lalek porcelanowych i Adam po prostu stwierdził, że mam wybrać sobie, jaką chcę. No więc wspólnie wybraliśmy chyba po dwóch godzinach e, tą właśnie Marcelinę, która teraz stoi e, z tyłu. Nie, nie widać jej, okej. Drugą lalkę, którą e, mam porcelanową, to za dziesięć złotych, czyli można powiedzieć za koszt przesyłki. E, na Allegro ją dorwałam i ma bardzo oryginalną twarz, jak na lalkę porcelanową. E, no i to jest trzecia. Uważam, że jest spoko. Nie wiem, czy wam się będzie podobała, ale miała coś w sobie. Po prostu ją wzięłam w dłonie, mówię, okej, zapytam jaka cena, nie szkodzi. O, nawet widzicie, ma tutaj, o, halkę. Zobaczę ciało. Ciało ma ładne, zobaczcie, nie jest ono brudne. Naprawdę ta lalka nie jest w złym stanie, ona nie ma, nie ma brudnego ciała, ma majtasy, ma halkę, sukienka oczywiście do prania, no bo nie wiadomo ile ona leżała i gdzie, ale naprawdę jest w super stanie w moim odczuciu. I za tę lalkę, jak mi pan powiedział, że chce siedem złotych, no to oczywiście, że już była moja. siedem złotych za lalkę porcelanową.
Super. Ja jestem zachwycona. Gdzie naprawdę mówię, ma bardzo gęstą perukę, włosy są miękkie i po prostu trzeba ją troszkę, troszkę mm, tutaj odnowić, odświeżyć. Także to jest moja pierwsza lalka, mój pierwszy łup. A druga rzecz, właśnie nie ma dla niej imienia jeszcze, ale to wiecie. A druga to jest y, lalka, którą miałam, jak byłam mała. Moja mama miała kolekcję tych lalek. Y, I one mi się wtedy jakoś super nie podobały. Ja też nie zbieram i nie lubię takich lalek typu pajacyki i tak dalej. Mm, ale słuchajcie, to, to cudo, kotek, lew, czupryna, takie maleństwo to jest, wiecie, takie kieszonkowe. Ogonek, tak wygląda z tyłu, mieści się tak na dłoni. Wygląda super, według mnie ta twarz. I za to pan zażyczył sobie cztery złote. Czyli za te dwie lalki jedenaście. I naprawdę powiem wam, że jestem bardzo zadowolona, bo to jest według mnie prześliczne. Ma groszek w tyłku. Nie, tutaj całość jest, cały tułów jest jakby groszkowaty, taki ciężki. I, i naprawdę mi się to bardzo podoba. To ja może mam paskudny gust, zresztą wiecie, no. Ale naprawdę mi się bardzo podoba. To jest takie, takie urocze strasznie i pomyślałam, że super, że, że będzie mi pasowało. W każdym razie, no. Także to jest numer jeden i to jest numer dwa. Moje dwie nowe lalki w kolekcji. Ta będzie w dioramie jako lalka dla lalek, albo po prostu ją gdzieś sobie usadzę. Jeszcze nie wiem, ale jest przecudna i to też jest taka malutka, była jeszcze większa, ale no wow, kotek cudny. No, w każdym razie tak się skończyła moja podróż na giełdę. Także zrobiłam sobie taki, można powiedzieć, prezent pourodzinowy. Także super. Co urodziny sobie jakąś lalkę muszę sprawić. Um, no, ale to w ogóle nie pieniądz, więc jedenaście złotych za dwie lalki, please, można. No, także poszalałam. I to by było na tyle. <laughs> Dzięki za oglądanie. Oczywiście um, postaram się za tydzień um, nagrać coś więcej z giełdy, bo teraz będę tam chodzić co tydzień. E, nie, za tydzień mam zjazd. Okej, co dwa tygodnie, po, poprawka. Co dwa tygodnie, bo mam szkołę, zapomniałam. W każdym razie tak, będę się starać nagrywać jakieś fajne, fajne ujęcia. Może mi się więcej lalek uda znaleźć. Um, no, i się będę dzielić z wami informacjami na ten temat. No, w każdym razie dzięki za oglądanie. Teraz ogłaszam konkurs na imię dla tej pani. I to by było na tyle. Pa, pa!